Zaraz zobaczymy.
Nie da rady.
Penia się, penia się, nie da rady.
Miękka faja, już patrzcie.
Nie, ale mam tylko faję, naprawdę.
A o co się założyliście?
Ale urwał!
Browar.
O brawo.
No piwo.
O, bro, o browar i idziesz? Ty chyba zwariowałem.
No właśnie.
O!
No tak, to ten, to błagam.
Tak to pół browara.
Tak to też idziesz.
Tak to dostaniesz łyka.
Tak to przynajmniej.
Kochanie, jaki tyłeczek kurczę.
<laughs>
Robię na zbliżeniu.
Mogłeś też spodnie wziąć, by były suche. Jeszcze ona, ona by miała lepszy kadr jeszcze na dodatek. Same plusy.
A, nie wiem.
To nie wydaje wam się, że to się chwieje trochę?
Dobrze, że Zwierzyniecka dwa zero pięć, nie?
Moim zdaniem on nie dał rady, bo, bo zszedł, zszedł na...
Co gracie? Dobrze, że Zwierzyniecka dwa zero pięć.
Jak, jakbyście się, się założyli o tę połówkę.
To wiecie, w drugą będzie trudniej.
U... Boże, Alek!
Ja widziałem.
Utrzymałeś się! To jest taki... <laughs>
Ty dawaj, uciekaj stąd, bo jak ktoś to zobaczy, nas zabiją.
Ja,
Nie!
ja pierdolę.
Jesteś hardcorem!
A jak ktoś, ktoś to nakręci!
Ja kręciłem!
Kręci cały czas?
Tak!
Nie?
Weź to pokaż, weź to pokaż.